Cześć, Tomek.
No, cześć, cześć, siema, co ty tu robisz?
Cześć, Tomek. Wiedziałem, że cię tu znajdę.
No.
Napisałem piosenkę.
O!
Świąteczną.
O!
Fajny tekst, taki właśnie świąteczno-zimowy.
No.
Tylko no nie mam melodii.
Nie masz melodii. Ja mam instrument, więc mogę ci pomóc może jakoś.
Ukulele będzie świetne.
To, no okej.
Słuchaj, potrzebujemy tylko kilka akordów.
Znam kilka akordów.
Jakie?
Znam A-moll, C-dur, G-dur.
Amol! No! I te trzy nam w zupełności wystarczą.
Serio?
Mhm. Daj amol.
A-moll.
No.
Jak to było? To była ta struna, tu drugi palec, tu.
Mhm. Jest amol.
No, dobra, no.
Okej. C-dur.
C-dur, tu, tu, tu.
Mhm.
Aha.
No.
Okej, no.
Brzmi jak C-dur.
No.
I G-dur.
Aha. G-dur to było, to jest najtrudniejsze.
Mhm. No, no, no.
O. To jest ten raz, drugi palec tu, pierwszy palec był na trzeciej strunie, na drugim i ten palec na drugi, czwarty, na trzeci.
Mhm. Dobra.
I tu trzeba przyciśniesz, dobra.
Ja przytrzymam, dobrze, ja będę przytrzymał. Tak? Tak? O.
O! O, no, no, no.
No, no, no.
Aha, dobra.
No, jest G-dur.
No dobra, okej, no i co?
I te trzy nam wystarczą do zaśpiewania i zagrania tej świątecznej melodii, piosenki.
Naprawdę? Starczy?
No tak!
No dobra.
Gotowy?
Tak już? No dobra, okej.
No spróbujmy.
No, słuchaj, no, co?
Amol.
Potrzebuję amol, dobra.
Gdzieś daleko jest kraina. Chłód dobiera się do kości. Mróz przez cały rok tu trzyma, no i nie chce puścić. Kieruj tutaj swoje stery, bo w Laponii za biegunem możesz gonić renifery, rzucając harpunem. Śnieg nie pada, tylko bije, nie ma co się tak narażać. Wszyscy ludzie tutaj piją, by się trochę rozgrzać. Nie Inaczej jest z elfami, co w fabryce Mikołaja. Przed i po i w trakcie pracy smak rumu upaja. Ho, ho, kolejkę nalej, ho, ho, nie róbmy szumu. Lecą dziś do grzecznych dzieci sanie pełne rumu. Ho, ho, kolejkę nalej, ho, ho, nie róbmy szumu. Lecą dziś do grzecznych dzieci sanie pełne rumu. Czeka nasze małe elfy, dużo pracy przed świętami. Miały zapakować sanie, ale są na bani. Czas ucieka nieuchronnie, Mikołaja z nerwów trzącha. Pierwsza gwiazdka już na niebie, no a dzieci w oknach. Święty krzyczy i popędza skrzaty jednak w sztok pijane wzięły pierwsze z brzegu paczki i pakują sanie. Elfy nam się pogubiły pośród wielkich paczek tłumu i tak święty wiezie dzieciom skrzynie pełne rumu. Ho, ho, kolejkę nalej, ho, ho, nie róbmy szumu. Lecą dziś do grzecznych dzieci sanie pełne rumu. Ho, ho, kolejkę nalej, ho, ho, nie róbmy szumu. Lecą dziś do grzecznych dzieci sanie pełne rumu. Udało się.
Udało się, no kurde, no tak, fajna, fajna piosenka.
W ogóle fajnie grałeś, ja nie wiedziałem, że ty tak potrafisz świetnie grać na ukulele.
Fajna, tak? O, super, dziękuję. No trochę się tam uczyłem, nie? Parę chwytów. No.
Super. Bardzo ci dziękuję.
Super, fajnie. Ja też również dziękuję za piosenkę.
Wesołych świąt ci życzę, Tomek.
Wesołych świąt.
Dzięki. Muszę lecieć.
Dzięki. Musisz lecieć, dobra.
Trenuj, trenuj. Baw się dobrze.
Dobra, będę trenował. Weź kurtkę, pamiętaj, nie zapomnij.
Tak, cześć, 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 dzięki, hej.
No, na razie, hej. Cześć. No.